Cześć, nazywam się Aleka Mara i chciałam Wam podać trzy powody, dlaczego warto przyjść do mnie na zajęcia. Więc po pierwsze, dostaniecie dużą dawkę wiedzy teoretycznej, nim zaczniemy tańczyć choreografię. Dwa, bardzo dużo wiedzy a propos kultury, wszystko Wam wyjaśnię, skąd się co wzięło i dlaczego. A po trzecie, u mnie jest każdy mile widziany i początkujący, i zaawansowany. Cześć, nazywam się Aleka Mara i chcę Wam podać trzy powody, dlaczego warto przyjść do mnie na zajęcia dancehall dla kobiet. Po pierwsze, dostaniecie dużą dawkę techniki, nim zaczniemy tańczyć choreografię. Po drugie, bardzo dużą dawkę kultury, ponieważ wytłumaczę Wam, skąd to wszystko się wzięło, dlaczego tak jest i o co w tym wszystkim chodzi. A po trzecie, na moje zajęcia zapraszam osoby zarówno początkujące, jak i zaawansowane, także po prostu wpadajcie. Nazywam się Aleka Mara i chciałam Wam podać trzy powody, dlaczego warto przyjść do mnie na zajęcia triki w twerku i dancehallu. Więc po pierwsze, gwarantuję Ci, że nauczę Cię stać na głowie. Niektórym to zajmie miesiąc, innym to zajmie rok, ale na pewno na tej głowie staniesz i nauczysz się na niej robić bardzo fajne trikasy. Po drugie, wzmocnisz swoje ciało, poczujesz się w nim dużo, dużo lepiej i odzyskasz nad nim kontrolę. A po trzecie, przekonasz się sama, że możesz zrobić dużo więcej niż Tobie się wydaje, dzięki czemu nabierzesz bardzo dużo pewności siebie i w tańcu, i w życiu. Zapraszam!